Kolejna porcja specjalnie wyselekcjonowanych newsów leci prosto na wasze ekrany. Gotowi? 3, 2, 1, wzium! No i stało się. 8 marca pojawiło się przez wielu wyczekiwane HBO Max, które zastąpiło HBO Go. Od tego dnia można pobierać już nową aplikację i cieszyć się dotąd niedostępnymi produkcjami. Na pierwszy rzut, na zachętę, pojawiły się m.in. takie tytuły jak Duna czy Peacemaker, ale to nie koniec niespodzianek. HBO postanowiło zaproponować swoim subskrybentom niższą cenę na zawsze. Jedynym warunkiem jest wykupienie do końca tego miesiąca i nieprzerwane opłacanie abonamentu w kwocie 19,99 miesięcznie, a przerwanie ciągłości albo wykupienie HBO tylko na kilka miesięcy, tak żeby obejrzeć hurtem wszystkie upragnione seriale, będzie powodowało przejście na standardową subskrypcję za 29,99. Z której opcji zamierzacie korzystać? Jeśli lubicie porównywać telefony na podstawie wyników testów wydajnościowych, to chyba macie kolejny powód, żeby z tego zrezygnować. Najnowsze serie Samsunga S22, S21, S20 i nawet S10 oficjalnie zostały usunięte przez Geekbench z ich bazy benchmarków. Skąd ta decyzja? Samsung w swoich telefonach podbijał mocno możliwości układów obliczeniowych w momencie wykrycia pewnych procesów, wśród których znalazły się także testy Geekbencha. Okazuje się, że to dość powszechna praktyka i pewnie wkrótce benchmarki stracą jeszcze bardziej na znaczeniu. Już teraz obserwując trendy widać, że producenci konkurują raczej wydajnością w porównaniu do czasu pracy na baterii i ładowania. A wy na co zwracacie uwagę, wybierając telefon? Zdaje się, że jadąc przez centra miast nie zobaczymy już billboardów z uśmiechniętym Robertem Lewandowskim z telefonem Huawei w dłoni. Lewy kończy współpracę z chińskim gigantem i to w dość nieoczekiwanych okolicznościach. Oficjalnie żadne powody nagłego rozwiązania kontraktu nie zostały podane, ale w świetle pojawiających się wiadomości o rzekomej współpracy Huawei z Rosją, zdementowanych przez firmę, możemy się domyślać, o co chodziło. Swoim posunięciem polski piłkarz naraził się na konieczność zapłacenia olbrzymiego odszkodowania w kwocie nawet 5 milionów euro, ale są na świecie takie rzeczy, których nie da się przeliczyć na pieniądze. Natomiast dwukrotnie większą karę miało zapłacić EA Sports po głośnej sprawie lootboxów w FIFA, które to łamały holenderskie prawo hazardowe. Kara początkowo nie była aż tak dotkliwa i w 2020 roku, kiedy to zapadł wyrok, wyniosła 500 tysięcy euro. Ale EA Sports, nie spełniwszy żądania wycofania tego elementu rozgrywki, naraziło się na cotygodniowy wzrost kary aż do 10 milionów euro. No i tak, EA miało zapłacić, nie zapłaciło i już teraz nie musi zapłacić. Poprzedni wyrok został unieważniony, gdy okazało się, że lootboxy w FIFA nie są przedmiotem obrotu na czarnym rynku, jako jedynie element większej rozgrywki, jednak nie łamią tego prawa. W minionym tygodniu Apple pokazał szereg nowych sprzętów, ale moją uwagę przykuł przede wszystkim najnowszy iPhone SE. Ten telefon z niewielkim, bo 4,7-calowym wyświetlaczem z wyglądu nadal przypomina stare, dobrze znane iPhony. Jednak to, co przede wszystkim się liczy, to wnętrze, a to jak na tak drobny telefon jest naprawdę porządne.
A15 Bionic, modem 5G, przyzwoita bateria, aparat wspierający HDR4 i Deep Fusion, ekran, który dostał wytrzymalsze szkło, Ceramic Shield. No a to wszystko w najtańszej 64-gigowej wersji za jedyne 2299 zł. Czy mamy tutaj kogoś chętnego na nowego iPhone'a SE? Korzystaliście z Gumtree, żeby kupować albo sprzedawać rzeczy przez sieć? Jeśli tak, to niestety już nie będziecie mogli tego robić. Gumtree Polska kończy swoją działalność. Obecnie na serwisie, który w polskim internecie istnieje od 18 lat, zostało ponad 300 tysięcy aktywnych ogłoszeń. Dodawanie nowych zostało zablokowane, a definitywny koniec serwisu nadejdzie 7 kwietnia, kiedy to strona zostanie wyłączona. Będzie Wam tego serwisu brakowało, czy korzystacie głównie z konkurencji? Takie newsy to ja rozumiem, a Wy? Mam nadzieję, że też. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć! Swoją drogą, jeśli macie jakieś dzieci albo ktoś z waszej rodziny czy znajomych ma, to warto dziecko od małego przygotowywać do roli gamera, streamera dzięki małemu zabawkowemu fotelowi gamingowemu. Ja już biegnę do sklepu.